Kupno kotła na paliwo stałe to spora inwestycja na długie lata. Niestety, nawet najlepszy sprzęt może sprawić kłopoty i właśnie wtedy przydaje się gwarancja. Ale czy Ty wiesz dokładnie, na co masz gwarancję w swoim kotle? W tym filmie wyjaśnię, jak działają gwarancje na kotły grzewcze, czego one tak naprawdę dotyczą i jak nie stracić prawa do darmowej naprawy. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Teraz odpowiem na pytanie, dlaczego w ogóle mówię o gwarancjach. Pomysł na ten odcinek zrodził się kilka miesięcy temu, kiedy podczas targów branżowych podchodziło do mnie wiele osób z pytaniem: a proszę pana, a ile ten kocioł ma gwarancji, a ile te urządzenie ma gwarancji? I zdałem sobie sprawę, że większość z nas skupia się na liczbie lat, nie zagłębiając się w szczegóły, na co ta gwarancja tak naprawdę jest. Zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Ja od dziewiętnastu lat zajmuję się systemami grzewczymi i właśnie tutaj, na tej platformie dzielę się swoją wiedzą. Jeżeli cię, chcesz mnie wesprzeć, chcesz, żebym rozwijał dalej ten kanał, naciśnij przycisk subskrybuj, to dzięki niemu mogę się dalej rozwijać i mogę produkować tego typu filmy. Na początek w ogóle zacznijmy od podstaw. Czym jest w ogóle gwarancja na kocioł i kto jej udziela? Bo okazuje się, że kupując kocioł często masz dwie osobne gwarancje. Pierwsza to gwarancja producenta kotła, obejmuje sam sprzęt i jego podzespoły, a druga gwarancja to gwarancja instalatora, czy też firmy monterskiej, która obejmuje wykonaną usługę montażu. W praktyce oznacza to, że na przykład awaria podajnika czy sterownika to kwestia producenta, bo dotyczy urządzenia. Natomiast przeciek czy źle podłączona instalacja to już sprawa dla ekipy, która kocioł montowała. Dobrze o tym pamiętać, bo w razie problemów wiemy, do kogo się zwrócić. Do serwisu producenta czy do firmy montażowej. Warto też wiedzieć, że gwarancja producenta to dobrowolne zobowiązanie firmy, która wyprodukowała kocioł. Zazwyczaj trwa ona od dwóch do pięciu lat, w zależności oczywiście od marki i modelu urządzenia. Czasem na wybrane urządzenia, czy też na wybrane elementy w tym urządzeniu obejmuje większa gwarancja, którą deklaruje producent. Warunki takiej gwarancji mogą się jednak znacznie różnić między producentami. To oni ustalają zasady. Natomiast niezależnie od gwarancji prawo chroni Cię poprzez renkojmię, czyli odpowiedzialność sprzedawcy za towar przez dwa lata od zakupu. Mówiąc prościej, gwarancja to bonus od producenta, a renkojmia to Twoje ustawowe prawo konsumenckie. Pozwól, że opowiem Ci krótką historię z mojego doświadczenia. Ja często rozmawiam z klientami o gwarancjach. Ostatnio jeden klient usłyszał ode mnie, że kocioł, który sprzedaje, ma na przykład pięć lat gwarancji. I wiecie, co mi powiedział? Ten klient mi powiedział, że tamta firma, oczywiście nie będę jej wymieniał, ma dziesięć lat gwarancji. Zapytałem go wtedy, czy czytał pan instrukcję obsługi albo widział pan kartę gwarancyjną tego kotła. I na co konkretnie jest te dziesięć lat gwarancji? Chyba nie muszę wam mówić, zapadła cisza. Okazało się, że ta imponująca dziesięcioletnia gwarancja dotyczyła wyłącznie jednego elementu – spawu na wymienniku ciepła. Zdziwienie klienta było ogromne, a ja jako, można powiedzieć, były spawacz, wiem doskonale, o co chodzi. Najłatwiej dać długą gwarancję na spaw, bo dobrze wykonany spaw raczej nie przerdzewieje. Prędzej skoroduje blacha obok. Producent więc może się chwalić, że daje dziesięć lat gwarancji, ale większość kotła nadal ma standardowe dwa lata. Morał? Nie daj się zwieść cyferką. Dopytuj. Inni producenci stosują różne sztuczki. Spotkasz pięć, sześć, osiem, nawet dziesięć lat gwarancji na szczelność wymiennika. Brzmi świetnie, co? Tylko że większość firm zastrzega, iż kocioł musi być chroniony przed korozją niskotemperaturową, na przykład poprzez odpowiednie podłączenie z zaworem mieszającym, buforem czy innym zabezpieczeniem powrotu. Z drugiej strony dobrze zaprojektowana instalacja i właściwa eksploatacja urządzenia sprawiają, że kocioł będzie pracował bardzo długo, nawet po upływie gwarancji. Znam przypadek kotła na pelet zamontowanego w dwa tysiące czwartym roku, który do dziś działa bez zarzutu mimo braku dodatkowego zabezpieczenia temperatury powrotu. Niektóre kotły nawet go nie potrzebują. Co jest w tym wszystkim najważniejsze dla Ciebie? W urządzeniach grzewczych są elementy szczególnie narażone na awarię i lepiej mieć na nie gwarancję. Mam na myśli choćby sterownik, zapalarkę, czy wyłożenie szamotowe, czy też wyłożenie z wermikulitu komory spalania. Dlatego zanim kupisz kocioł, sprawdź dokładnie, jaką gwarancję oferuje dany producent i na jakie podzespoły. W dobie internetu to proste. Wejdź na stronę producenta, ściągnij instrukcję D T R albo na przykład kartę gwarancyjną tego producenta i wczytaj się w szczegóły, bo może się okazać, że te najważniejsze dla Ciebie części mają gwarancję dużo krótszą niż myślisz. Na przykład sterownik dwadzieścia cztery miesiące, e, wentylator dwanaście miesięcy, a zapalarka jest w ogóle wyłączona z gwarancji, traktowana jako materiał zużywający się i objęta jedynie czternastodniową ochroną ustawową. Warto to zawczasu wiedzieć. Dzięki temu potem nie będzie rozczarowania, że coś padło, a producent rozkłada ręce. Podsumowując tę część, ładne hasła reklamowe typu piętnaście lat gwarancji nic nie znaczą, jeśli nie wiesz, na co to jest gwarancja. Rolą świadomego klienta jest zadać pytanie i sprawdzić szczegóły. Chyba że ktoś chce wierzyć reklamom na słowo, ale to już zostawiam Wam do przemyślenia.
Ja zachęcam jednak do zdrowej ostrożności. Gdy już przeanalizujesz gwarancję wybranego producenta, koniecznie dowiedz się, jakie warunki musi spełnić jako użytkownik, by w ogóle ta gwarancja obowiązywała. Czy na przykład wymagane są przeglądy gwarancyjne, ile one kosztują, jak często je musisz robić, e, na przykład od kiedy w ogóle liczy się gwarancja, czy od daty zakupu kotła, czy od daty pierwszego montażu. Te niby drobne szczegóły mogą sprawić, że wybierzesz innego producenta, jeżeli wyczujesz, że obietnice gwarancyjne są tylko, jak to się mówi, do bramy, a potem się nie znamy. Wybierz taką, która realnie daje nam zabezpieczenie, a nie tylko ładnie wygląda na ulotce. Skoro wiemy już, na co zwracać uwagę w zapisach gwarancji, przyjrzyjmy się teraz najczęstszym pułapkom i błędom, przez które ludzie tracą gwarancję albo mają z nią problemy. Oto lista grzechów głównych. Na pierwszym miejscu nieautoryzowany montaż kotła. Większość producentów wymaga, aby kocioł uruchomił autoryzowany instalator lub serwis fabryczny. Inaczej gwarancja przepada. Jeśli montaż robi ktoś po znajomości, tak zwany szwagier, bez uprawnień, naraża się na utratę gwarancji. Po drugie, to co przed chwileczką mówiłem, czyli brak przeglądów gwarancyjnych. Wielu użytkowników zapomina o obowiązkowych corocznych przeglądach, a to podstawa do utrzymania gwarancji. Bez pieczątki z serwisu producent może odmówić naprawy. Ale przegląd gwarancyjny to też szansa na wykrycie usterki, zanim dojdzie do poważnych awarii. Warto go zaplanować z wyprzedzeniem, najlepiej poza sezonem grzewczym. Po trzecie, samodzielne naprawy i przeróbki. Rozkręcanie kotła, grzebanie przy sterowniku, przeróbki w instalacji, wszystko to może unieważnić gwarancję. Producent może uznać, że ingerencja użytkownika doprowadziła do awarii. Nie masz autoryzacji? Nie ruszaj kotła, lepiej zadzwoń po serwis. Po czwarte, użytkowanie niezgodne z instrukcją. Na przykład złe paliwo, brak czyszczenia to najczęstsze powody odrzucenia reklamacji. Producent jasno określa, jak korzystać z kotła. Gwarancja chroni przed wadami sprzętu, a nie przed błędami użytkownika. Czytaj instrukcję i trzymaj się zaleceń. Po tylu przestrogach pora na pozytywny akcent. Co zrobić, żeby spać spokojnie i w pełni korzystać z przysługującej ochrony gwarancyjnej? Oto kilka praktycznych wskazówek dla każdego właściciela lub przyszłego właściciela kotła. Czytaj warunki gwarancji przed zakupem. To, co mówiłem na samym początku. Zanim kupisz kocioł, czy też pompę ciepła, czy sprzęt jakikolwiek grzewczy, w ogóle jakikolwiek sprzęt, sprawdź, na co dokładnie obowiązuje gwarancja, jakie są jej warunki. Zwróć uwagę, czy obejmuje całe urządzenie, cały kocioł, czy całą pompę ciepła, czy tylko wybrane elementy oraz czy wymaga na przykład corocznych przeglądów, czy na przykład niektórzy producenci wymagają rejestracji takiego urządzenia. Świadomy wybór to mniej niespodzianek później.
Montuj z autoryzowanym instalatorem. Większość producentów wymaga, by montaż i uruchomienie wykonał certyfikowany fachowiec. Po takim montażu upewnij się, że karta gwarancyjna jest podbita i podpisana. To kluczowe, by gwarancja była ważna. Rób przeglądy regularnie, na przykład przeglądy coroczne. Zależy tak naprawdę, jak tego wymaga producent, ponieważ to często warunek zachowania gwarancji u wielu producentów i sposób na wczesne wykrycie usterek. Najlepiej umawiać je oczywiście poza sezonem grzewczym, kiedy serwis ma więcej terminów. To inwestycja w bezawaryjną pracę urządzenia. Przestrzegaj instrukcji obsługi producenta. Używaj odpowiedniego paliwa, dbaj o to urządzenie, bo niestosowanie się do instrukcji to częsta przyczyna odrzucenia reklamacji. Warto też zachować paragony za paliwo czy serwis. Mogą być pomocne w razie oczywiście sporu. Zadbaj o dokumenty. Przechowuj wszystkie dokumenty, kartę gwarancyjną, faktury, protokoły przeglądów i wszystkie inne dokumenty związane z tym urządzeniem, które posiadasz. Zgłaszaj awarię od razu, najlepiej w formie pisemnej. Jeżeli coś dzieje się z Twoim urządzeniem grzewczym, nie czekaj. Zgłoś usterkę serwisowi, na przykład poprzez wysłanie e-maila z dokładnym opisem. Podaj model, numer seryjny, dołącz zdjęcia i zachowaj potwierdzenie zgłoszenia. To dowód, że działałeś zgodnie z procedurą. Podsumowując, gwarancja na urządzenie grzewcze to świetna sprawa, ale tylko wtedy, gdy wiesz dokładnie, co obejmuje i jak zrobić, żeby jej nie stracić. Mam nadzieję, że po tym odcinku czujesz się mądrzejszy o tą wiedzę i unikniesz typowych błędów. Wybierając urządzenie grzewcze, na przykład kocioł, patrz nie tylko na cenę i parametry, ale też na warunki gwarancji i renomę serwisu. A jeśli już kocioł masz, dbaj o niego zgodnie z zaleceniami i trzymaj wszystkie dokumenty. Daj znać w komentarzu, czy spotkała Cię kiedyś przykra niespodzianka z gwarancją, albo czy odkryłeś jakiś haczyk w obietnicach producenta. Podziel się też swoimi radami dla innych użytkowników. Jeżeli ten film okazał się dla Ciebie przydatny, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanału. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I życzę Wam, aby Wasze urządzenia grzewcze grzały bezawaryjnie, a gwarancje nie musiały być nigdy użyte. Trzymajcie się, cześć!
Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wybrałem dla Ciebie również dwa filmy o podobnej tematyce. Zapraszam do oglądania.